Więc nie ma, nie ma problemu. Poniedziałek jest?
No, nie, tak.
Dobra. Tak? Tak. Tak, dobra, lecimy. Siema, witam was w poniedziałek. Yy, z racji tego, że zbliża się ta Francja, postanowiłem zrobić jeszcze jeden trening w koszuli, żeby już tak upewnić się, że jestem w stanie <clears throat> coś zrobić. Trochę kilogramów mi skoczyło po weekendzie z kotem na tym K F C. Yy, nie nagrałem nic na Expo, nie robiłem vloga przez weekend, znaczy robiłem materiały, ale jak je poprzeglądałem, <clears throat> nic fajnego tam nie było, ponieważ większość po prostu durno drobiliśmy z kotem i on to nagrywał. Ja w tym czasie już nawet telefonu nie wyciągałem, żeby nie mieć yy, tego samego. Coś dzisiaj powiem o moim programowaniu treningowym, jak ono będzie wyglądać, yy, o planach online, na jakiej zasadzie będę ja je prowadził, bo jeżeli chodzi o same plany siłowe, yy, to ja mogę się tym zająć osobiście, ale pod warunkiem, że osoba, która chce taki plan ode mnie dostać, mm, przyjedzie do mnie chociaż ten raz, żebym mógł zrobić małe, delikatne badanie po prostu strukturalne, yy, mobilności tam przykładowo miednicy, obręczy barkowej i tak dalej, yy, żebym mógł wtedy na bazie tego stworzyć plan treningowy, czyli przykładowo nawet pięć razy w tygodniu, opierać się na podstawach, ale ćwiczenia pomocnicze dobrać właśnie według y, tych braków, y, tych słabych ogniw, które występują. Wtedy można to automatycznie rozbijać na trzy, na, na cztery treningi i, i dodatkowo dawać sobie te pomocnicze. Jeżeli jest to trójbój, robić sobie raz czy dwa razy w tygodniu przykładowo klatkę, y, ciągi u mnie stosuję raz na tydzień, ewentualnie raz na dwa tygodnie. Większość się opiera na y, siadach. Jeżeli jest to sama klatka i wyciskanie jest trzy albo pięć razy w tygodniu, mm, programowanie moje polega na tym, y, że dobieram ciężar przykładowo siedemdziesiąt procent na początek. Jest to, jest to robione codziennie, ale objętość treningowa jest dwa razy, jest dwa razy dzień ciężki i dwa razy dzień taki lightowy, gdzie ten ciężki i tak jest ogólnie dosyć lightowy, jeżeli porównując do naszych ciężarów maksymalnych, gdzie w tygodniu następnym do dnia ciężkiego dokładamy po dwa i pół kilograma, do dnia lekkiego po pięć kilogramów, ale objętość już się nam zmienia, żeby ten tydzień zaadaptować się do ciężaru i w trzecim tygodniu przykładowo wracamy do objętości z pierwszego tygodnia, ale już na ciężarach z tygodnia drugiego, więc to jest tyle. Tak wam mniej więcej opisałem, na czym będzie polegało yy, rozpisywanie planu siłowego, który ktoś by chciał ewentualnie dostać o, u mnie. Oczywiście tam wszystko online, czyli jakieś tam yy, konsultacje, jeżeli ktoś czegoś nie będzie rozumiał, ewentualnie jakieś zmiany tak samo będziemy prowadzić. Tomek też jest na, na, na właśnie moim programowaniu od yy, lat dwudziestu, a ma lat piętnaście. Tomek się urodził już z owłosieniem, już z kaloryferem na brzuchu.
Obecnie ma lat piętnaście, tak jak mówiłem, od lat dwudziestu trenuje. No jest owłosiony, no bo co, no od lat od ósmego roku życia przyjmowaliśmy już sterydy, to tam nandrolon był, tak, trenu dosyć dużo leciało, peptydy leciały, no, no, no sporo, sporo tego leciało, także teraz też go nie będę przetrzymywał, bo idzie właśnie zrobić strzała z tam bodajże jakiegoś miksa testosteronu i tak dalej. Także jak widzicie, są piętnastolatkowie naturalni, naturalni, są naturalni powiedzmy, bo to tam testosteron, trenbolon, nandrolon, boldenon i tak dalej, masteron, yy, nie są środkami dopingującymi przecież gdzie. Przecież zresztą widzicie, piętnaście lat i wygląda jak młody Bóg, w ogóle zero skutków ubocznych, a bierze już lat, od lat trzydziestu. Także co, Tomek dzisiaj mi będzie pomagał. Yy, a tak serio, młody zawodnik, dobrze się rozwijający. Yy, liczyliśmy teraz koło brzegu, że zrobi dwieście czterdzieści w pojedynczej koszuli. Raf ma rekord sto siedemdziesiąt pięć, tak? <clears throat> Także jakieś przebicie tam było, co prawda nie, nie zgrało nam się y, tempo opuszczania, mm, ale to jak się mówi, coś odleczy, to nie uciecze.
To nie ważne.
Y, także <laughs> co?
<laughs> To nie ważne.
To Nevadi, no, jak to mówią nasi sąsiedzi tutaj, Czesi. Mm, także co? Do Francji lecę sam bez niego, on się będzie przygotowywał bodajże w Białej Podlasce, co?
Na Pragę. Na Pragę, nie?
Na Pragę? Co jest w Pradze?
Puchar świata.
Puchar Świata w Pradze? Kiedy?
W październiku.
W październiku, no ale to jeszcze w Białej Podlasce do tego czasu jest G P C jakieś, nie? Może do tego czasu coś sobie wystartujemy, bo, bo, bo no co, no z bomby Tomek nie będzie schodził, bo jest za młody, żeby schodzić bomby, nie ma, nie ma po co w ogóle, prawda?
No po co?
Poza tym jeszcze, jeszcze musi nabrać jakieś sto dwadzieścia kilo wagi, <laughs> bo ciągle, ciągle jest jeszcze za szczupły do, do tego sportu, a w kulturystykę mówi się nie bawi, bo wychodzenie w slipkach go nie cieszy. A, jeszcze co, co do właśnie tego expo wczorajszego. Powiem wam, byłem pierwszy raz, y, oglądałem zawody kulturystyczne i o ile sam początek fajny, zobaczenie i porównanie jest jeszcze w miarę fajne, tak, y, stanie tam i obserwowanie tych wszystkich, jak oni pozują, zmieniają się i tak dalej, dla mnie osobiście jest nudne. Oczywiście dla mnie to może być nudne, bo ja y, się na tym nie znam, więc nie wiem, co oni tam porównują, ja tylko widzę, że ten ma dobrą łapę, ten tą łapę ma chujową, ten ma chujową klatkę, a ten tą klatkę ma większą, nie? Natomiast no, no widzę tam jakieś proporcje, nie? No ale, ale nie jestem znawcą w tym temacie, żeby się na ten temat wypowiadać, dlatego też na przykład wywiady tam z Big Mike'iem i, i całe opinie o wyjściach tych zawodników mówił Seba, nie? Ja w tym czasie tam chodziłem i, i szukałem jedzenia, temu też znikłem na jakiś czas, ale znalazłem dużo fajnych burgerów i zjadłem, podczas gdy oni chodzili głodni. Także co? My się idziemy rozgrzewać, Tomek idzie zrobić strzała. Ja sobie wypiję jeszcze przed treningówkę, pompować się nie będę. Jutro jadę do Marka, Pośpiecha yy, i będziemy robić jakieś dziwne czary mary z moim barkiem. Pójdzie też blokada, żeby we Francji już mnie nie bolało.
No i zobaczymy, może, może coś się, coś się uda zrobić. Jest podział na pojedyncze i na podwójne i tam multiply ogólnie, więc może, może jakieś miejsce przywiozę. Na pewno zrobię, postaram się zrobić dosyć fajny vlog z Francji, o który, o, <laughs> byle, byle mnie ktoś tam nie wysadził, nie? O ile ktoś tam z jakąś bombą mnie nie będzie gonił, czy ciężarówką we mnie nie wjedzie, bo szkoda ciężarówki. <laughs> Albo będzie na bombie, nie? Uzna, albo uzna, albo mnie ze swojego, bo ja na bombie, on na bombie, chociaż nie, jestem off teraz. To mnie wysadzi. <laughs> No, w każdym razie jakbym miał tą ciężarówką wjechać, to szkoda tej ciężarówki. Eee, tyle, no, idziemy, idziemy trenować. Co do Tomka, masz już kanał YouTube czy nie? Nie masz. No, jego filmiki są na moim kanale, ale muszę go też trochę wypromować. Eee, z racji tego, że ciągle mi podpierdala odżywki, a wypadałoby, żeby jakaś firma się nie zainteresowała i dała mu chociaż tą przedtreningówkę, <laughs> żeby ciągle mi tego nie podjadał. Eee, także założymy mu kanał, może ktoś tam będzie chciał się zainteresować, bo będą tam też metody treningowe moje, bo będziemy teraz dużo wprowadzać. Teraz długi czas Tomek trenował sam, ewentualnie o coś się mnie tam podpytywał, ale będziemy teraz wprowadzać całkiem, całkiem inne rzeczy. Całkiem inne rzeczy z racji tego, że ja też się sporo yy, nauczyłem przy tym Sebastianie naszym. Yy, Szkolenia będziemy też prowadzić na początku prawdopodobnie z Sebą, potem już będę prowadził sam szkolenia z Akademii Wyciskania. W Sosnowcu szóstego maja jest, są warsztaty z martwych ciągów i, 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 i wyciskania, więc tam też będę już brał w tym udział yy, jako, jako powiedzmy taki półprowadzący, żeby się wdrożyć po prostu w cały temat. Bo myślę, że, że wiedzę mam o wiele, wiele większą niż niektórzy inni prowadzący, bo jak się widzi niekiedy, jak ktoś prowadzi warsztaty, podczas gdy sam nie potrafi czegoś zrobić, już nigdy w życiu nic nie osiągnął, a używa tylko jak najwięcej trudnych wyrazów, żeby ludzie na y, tych warsztatach tak naprawdę myśleli, o ja pierdolę, jaki on jest mądry, a nie potrafi dobrze ustawić człowieka i nie potrafi tej wiedzy przekazać. Albo nie ma tej wiedzy, bądź uczy się tylko na szybko przed samym szkoleniem, żeby jakoś to wyglądało. No nie, nie tędy droga, myślę, że ten rynek będzie trzeba w dość krótkim czasie zweryfikować, kto jest kto, a kto robi krzywdę i kto tylko naciąga e, ludzi na pieniądze, ludzi nieświadomych na pieniądze. E, tyle z dzisiejszego przedvloga, nie, z vloga, ale przedtreningowego, a teraz idę trenować. Jeżeli coś będzie się w czasie treningu działo, to będę, wiadomo, że o tym mówił, ale nie, nie spodziewam się żadnych jakichś cudów. Chyba że coś będzie fajnego, to nagram. Idę trenować.
Skończyliśmy koszulę, zrobiliśmy trzysta, trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia kilogramów. Eee, Co było? Ucieka mi ciągle na tą prawą stronę. Już kombinowałem, żeby zrobić mm, węższy chwyt na lewo, poszerzyć znowu prawy, żeby nie było tego uciekania. Zobaczcie na filmie, widać to doskonale, gdzie mi ta sztanga spierdala. Eee, W ostatnim powtórzeniu na trzysta dwadzieścia dałem szerzej nogi i przesunąłem właśnie prawą nogę, prawą stopę przesunąłem na właśnie jeszcze w prawo, żeby ten środek ciężkości jednak przesunąć. I wyszło to najlepiej. To była trzysta dwadzieścia, ona mi się znowu zablokowała na tym barku, ale jutro będziemy opracowywali ten bark. Pójdzie blokada, bo jadę do Marka. Yy, także myślę trzysta dziesięć sobie zacznę. Są to małe ciężary jak na mnie, yy, tylko tak jak mówię, jestem rozpierdzielony. No mam bark rozjebany, ważę teraz nie sto siedemnaście, a sto siedem kilogramów. Yy, Nie biorę nic, tak? To już pominąłem, więc to, to już swoją kwestią. Już nawet przez to, że, że mam tego testosteronu tylko dwieście miligramów i nic więcej, ca-, cały układ nerwowy po prostu czasami nie ogarnia. Lata mi ta sztanga drży, poza tym nie robiłem długo treningów, ale myślę, że te trzysta dziesięć w kategorii single ply pojedynczej, e, powinno mi tam przynajmniej te, ten brązowy medal dać. Ja przy okazji zrobię sobie, e, kursy. Teraz będę robił wyciskanie, dociskanie do, do deski. Nie będzie to z martwego punktu. Czym się różni, ostatnio było pytanie, czym się różni właśnie floor press od wyciskania docisków, ewentualnie zatrzymywania na, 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 na stojakach. Różni się to tym, że we floor pressie opierając łokcie trzymamy cały czas napięcie, między innymi ramienno-promieniowe się wzmacnia, bo on odpowiada za stabilizację, tak jak cała reszta jest napięta. Nie jest tak napięta jak przy trzymaniu, ale przy oparciu jest cały czas napięta. Natomiast przy odkładaniu ciężaru na stojaki boczne i wyciskaniu z martwego punktu, po odłożeniu cała, yy, całe napięcie mięśniowe po prostu puszcza, więc zaczynamy od nowa. Nie? Tym się to tak naprawdę różni. Ja dzisiaj będę robił dociski z dość wysokiej pozycji, czyli z tej, gdzie mi brakuje tego zablokowania, gdzie pada bark. Yy, także, także tyle to jeszcze zrobię i to będzie... To będzie triceps plus, plus dociski. Triceps, spróbuję dipy, yy, jakieś, jakieś mocne, ale nie będę ich robił głęboko z racji właśnie barku, ale za to z obciążeniem. Tyle. No. Poprawiamy serię, bo mnie jebnął skurcz w nodze. Teraz muszę to jakoś zrobić tak, żeby mnie drugi raz nie strzelił, bo będzie lipa.
Chuja, ja chyba nie zrobię. To weź.
Kurwa! Nie dokończę, kurwa!
Ci chciałem deską pomóc, ale nie chuj, kurwa.
Nie dokończę tego! O, pierdolę! O! Kurwa zaba! Nie dam rady! Tymi niedorobionymi dipami skończyłem trening. Dociski, jak widzieliście, fajnie. Kurwa, nawet w miarę stabilnie. Tylko taki pech, za każdym razem mnie złapał skurcz w którymś z czterech głów uda. Dipy pięćdziesiąt kilo, siedemdziesiąt pięć kilo. O, stówka już na ostatniej serii mnie pokonała. Zaledwie dwa razy, ale co myślę, że jak na obecną formę jest ok, bo i tak w szczycie stówką robiłem po osiem razy takie pełne dipy, więc dzisiejsze dwa bez w ogóle stabilności <clears throat> w miarę mnie zadowoliły. Poza tym jestem po ciężkim wyciskaniu i dociskach. Koniec vlogu, czyli następny film będzie przed wyjazdem do Francji. Mam nadzieję, że nie wypierdziałem w Sebastiana całej mocy i coś tam zaliczę, kurwa, żeby nie powtórzyć wpadki z Kołobrzegu. Jakby teraz coś zaliczyć i jeszcze jakiś medal na Pucharze Europy zgarnąć w takiej formie, bo ta forma to jest dno obecnie. To, co ja teraz sobą prezentuję, to ja nawet nie powinienem startować, bo mi jest wstyd w ogóle. Jak ja zrobię trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia, to będę zadowolony, a powinienem być załamany z takiego wyniku, bo to jest damski wynik jak na mnie. No ale cóż, no jak jadę, jak mam zapłacone, to sobie wystartuję i sobie pozwiedzam. Koniec vlogu.